Cześć, z tej strony Mateusz Bogolubow z serwisu dev mentor kropka p l. Z racji tego, że na co dzień uczę programowania, ten podcast tworzę z myślą o osobach, które są na początku swojej drogi programistycznej. Startujesz w branży I T? Zasubskrybuj ten podcast, aby nie ominął Cię żaden odcinek. Zaczynamy! Dziś moim gościem jest Justyna Kos. Justyna opowie nam o A D H D, czym jest, jak to rozpoznać i jak się z tym zaprzyjaźnić, zamiast z tym walczyć. Justyno, dziękuję, że przyjęłaś moje zaproszenie na rozmowę.
Dzięki, Mateusz. Cała przyjemność po mojej stronie.
To może zacznijmy od twojej osoby. Powiedz nam, czym się zajmujesz na co dzień i czy jest coś, co łączy cię z branżą I T?
Jestem coachem dla osób z A D H D. Edukowałam się w A D D Coach Academy w Nowym Jorku. Może powiem troszkę o zapleczu tego pomysłu. Właśnie do kształcenia w tym kierunku skłoniła mnie moja własna diagnoza. Otrzymałam ją późno już w dorosłym życiu, bo dopiero w trzydziestym roku tegoż życia. Był to dla mnie moment przełomowy, taka odpowiedź na pytania, które zadawałam sobie praktycznie od dzieciństwa. Dużo rzeczy w moim życiu w końcu zaczęło mieć sens. Przede wszystkim takie dojmujące poczucie inności od reszty ludzi, w ogóle świata nawet bym powiedziała. No i kiedy już dostałam tę diagnozę, postanowiłam, że doedukuję się solidnie na ten temat, żeby zre- lepiej zrozumieć siebie, ale też, że dołożę swoją cegiełkę do budowania świadomości dotyczącej A D H D, co aktywnie robię między innymi poprzez social media. Moim celem było również zawodowo pomagać osobom z A D H D, zwłaszcza że w Polsce na ten moment coaching A D H D jest raczkujący, a może nawet to jest określenie na wyrost, gdzieś w odróżnieniu od krajów anglosaskich. Ameryka, Australia, Kanada, Anglia, te kraje przodują. No i znalazłam prestiżowy ośrodek, który trenuje coachów A D H D, właśnie A D D Coach Academy. No i jestem tu, gdzie jestem. Po długim szkoleniu, praktyce, z dawką wiedzy. Chciałabym teraz i, i pomagam, <laughs> nie tylko chciałabym, ale pomagam moim klientom, żeby lepiej rozumieli siebie i tym, jak zarządzać samymi sobą. Jeżeli chodzi o branżę I T, to jak wielu A D H D-owców w swoim życiu przeżyłam więcej przebranżowień niż można by się spodziewać po jednej osobie po trzydziestce. Jednym z moich pomysłów, który często powracał przez lata mojej aktywności zawodowej, było właśnie wejście do świata I T. W związku z tym ukończyłam podstawowy kurs Pythona na Courserze. Na tym się skończyło, bo przyszedł COVID, zrobił przewrót w moim życiu, ale była to fajna przygoda, a satysfakcja z pisania prostych programików dla początkujących no, była też spora.
No dobrze, to może wróćmy właśnie do tematu A D H D. Może wyjaśnijmy w ogóle, czym jest A D H D i jakie niesie ze sobą skutki, bo ja specjalnie przy naszym wstępie tak dość nijako mówiłem o A D H D, nie mówiłem ta, żeby się nie kojarzyła z chorobą, bo czekam, aż ty powiesz nam, co to jest, co to jest A D H D.
Mhm. No podręcznikowo taka definicja, że tak powiem, pierwsza, która nam się gdzieś pojawi, jak się z tym zetkniemy, no to jest to neurorozwojowe zaburzenie związane z pracą mózgu.
I według najnowszych badań jeszcze, których wyniki się nie ukazały, jest najprawdopodobniej dziedziczne. No i naukowcy łączą to zaburzenie z genem, który jest odpowiedzialny za produkcję dopaminy, kontrolującej umiejętność e, takiego długotrwałego, regularnego skupienia uwagi. No i warto dodać, że istnieją trzy typy A D H D. Jest to z przewagą zaburzeń uwagi, z przewagą nadruchliwości, impulsywności i typ mieszany z obecnymi tymi obydwoma aspektami. Ja na potrzeby coachingu posługuję się definicją A D H D, którą ukuła doktor Nora Volkow w bodajże dwa tysiące dziewiątym roku, ale nie chcę skłamać, yy, warto gdzieś tam sięgnąć do, do jej badań, na pewno są w internecie. Czyli według Nory yy, A D H D jest deficytem zainteresowania. Związane jest z zaburzeniami w obrębie układu nagrody. Brzmi to skomplikowanie, ale prostymi słowami chodzi o to, że jak nas coś nie interesuje, to za Chiny ludowe się za to nie weźmiemy. I ta wiedza jest poniekąd wywrotowa podczas naszego podejścia do podejmowanych zadań. Może nam bardzo dużo rzeczy naświetlić. No a jeszcze a propos tego, czy to choroba, czy nie. Często pojawiają się wątpliwości właśnie, czy A D H D to zaburzenie, czy choroba. Według Amerykańskiego Towarzystwa Psychiatrycznego jest to zaburzenie. Klinicznie jednak nie ma tutaj różnicy. Ja nie jestem lekarzem, też nie chcę tutaj się wypowiadać jako ekspert akurat w tym temacie, ale też właśnie to anglosaskie podejście zakłada, że najważniejszy jest język i to osoba właśnie z A D H D ma decydujący wpływ na to, jak traktuje tę swoją dolegliwość, jak ją nazywa i to powinna być osoba decydująca. Jeśli chodzi o to, czym jest A D H D, za główne symptomy uważa się właśnie trudności z utrzymaniem uwagi, szczególnie na narzuconych zadaniach, nadpobudliwość fizyczną, werbalną, emocjonalną, dużą impulsywność, nieumiejętność spoczynku. Tutaj podam przykład, że no, cały czas nas nosi. Z mojego życia ja sama mam A D H D, nie wiem, czy już o tym wspomniałam. Tak, wspomniałam. <laughs> Byłam wtedy zatrudniona w pracy na etacie. Doznałam urazu kręgosłupa, dostałam dwa tygodnie L cztery, no i powinnam odpoczywać. No tylko, że zamiast odpoczywać, podjęłam się nowego hobby, stwierdziłam, że zostanę rysowniczką. Całe dnie na L cztery szlifowałam te umiejętności, no i przyszedł koniec L cztery, a ja byłam bardziej zmęczona niż wcześniej. Po prostu trudno nam się położyć, zregenerować, gdzieś ciągle szukamy stymulacji. Oprócz tego często A D H D wiąże się z brakiem organizacji, trudności z ustalaniem priorytetów, w zarządzaniu czasem. Mamy częste zmiany nastroju, brak regulacji emocjonalnej, zapominamy. Mamy problemy z pamięcią. Są też trudności z wykonywaniem kilku czynności naraz, chociaż może tak wydaje się to nieintuicyjne, no ale wynika to z tego, że nasz mózg trudniej radzi sobie z nadmiarem informacji, czyli Nie jesteśmy w stanie tak dobrze radzić sobie z multitaskingiem, jak nam się wydaje i jesteśmy wtedy mniej produktywni po prostu. Czasami A D H D wiąże się też z trudnościami w kontroli złości, frustracji, z rozproszeniem i też często z brakiem cierpliwości w oczekiwaniu na swoją kolej.
Dość długa lista, <laughs> więc może od razu przejdę do tego, w jaki sposób rozpoznać, czy my lub osoba w naszym otoczeniu ma A D H D. Jak często występuje to zaburzenie w naszej populacji? Wiemy może, ile osób jest zdiagnozowanych lub błędnie zdiagnozowanych?
Teraz jest trochę taki, zresztą moim zdaniem dużo osób mówi, że jest teraz taki hype na A D H D, tak? Że nawet pojawiają się jakieś głosy krytyczne, tak, teraz wszyscy mają A D H D. Ja powiem tak, bullshit. Bardzo dobrze, że jest hype na A D H D, bo jest ogromna część naszej populacji niezdiagnozowana. Dzięki temu pojawia się sporo informacji w sieci. No wiadomo, nie wszystkie są wartościowe, jak to z internetem bywa, ale jeżeli podejrzewamy, że mamy A D H D, nawet, nie wiem, scrollując jakieś rolki na Instagramie, gdzie są też wartościowe treści a propos tego, czym A D H D jest, no to najlepiej jak udamy się do psychiatry lub neuropsychologa w celu przeprowadzenia procesu diagnostycznego i to, tak jak mówiłam wcześniej, dla mnie na przykład był game changer, ale nawet bez diagnozy, która bywa dość kosztowna, yy, jeśli podejrzewamy, że możemy mieć A D H D, to warto sobie pomagać właśnie czytając, edukując się, yy, sięgając po pomoc na przykład coacha A D H D. Jeżeli chodzi o strony internetowe czy takie źródła, no to dla mnie best of the best jest Attitude Magazine, jest to magazyn anglojęzyczny, bo w Polsce mało jest tych źródeł, no jest to wciąż raczkujący temat. Jeżeli chodzi o samą diagnozę, no to powinna obejmować wywiad diagnostyczny, tak zwaną D I W E, może też testy neuropsychologiczne, na przykład MOXO, analizę historii medycznej, ocenę ewentualnego występowania zaburzeń współtowarzyszących, często współtowarzyszą A D H D, na przykład zaburzenia obsesyjno-kompulsyjne, zaburzenia nastroju, zaburzenia ze spektrum autyzmu. Jeżeli chodzi o te statystyki, no to według szacunków cztery procent światowej populacji ma A D H D. I według badań, tutaj uciszając głosy, które mówią, że A D H D to jest jakaś moda, jest około osiemdziesiąt pięć procent osób niezdiagnozowanych, co po przeprowadzeniu matematyki daje nam mniej więcej trzysta milionów niezdiagnozowanych osób na świecie. Czyli jest to ogromna liczba osób, które nie mają niesamowicie istotnej wiedzy na temat samych siebie, na temat specyfiki okablowania własnego mózgu i w związku z tym z możliwości sięgnięcia po pomoc, no i wdrażania adekwatnych strategii działania.
A jeśli chodzi o Polskę, masz jakieś statystyki?
Wiesz co, w Polsce jest nas, jeżeli chodzi o dorosłych, jest nas około jednego miliona i na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy zdiagnozowanych jest jedynie oficjalnie sześć tysięcy osób, więc no ta przepaść jest ogromna.
A jesteś w stanie powiedzieć nam, ile czasu trwa diagnoza? Tak powiedziałeś parę elementów, które musimy zrobić, żeby była ta diagnoza wiarygodna. To to trwa miesiące, czy to lata?
Nie, nie, nie. Tak jak mówię, ja nie jestem lekarzem, nie wiem, jak to dok- dokładnie wygląda. Wiem, jak, ile trwała moja. To była kwestia kilku długich i obfitujących w różne testy spotkań z neuropsycholożką, ale wiem, że jest dużo tych ośrodków diagnozujących i każdy ma trochę inne podejście, także trudno mi tutaj udzielić jakiejś takiej jednoznacznej odpowiedzi.
Mhm. Ale w tydzień jesteśmy w stanie się już dowiedzieć, czy to raczej miesiąc?
Ja się dowiedziałam w kilka spotkań, no pytanie jak się je rozłoży, myślę, że w tydzień można się wyrobić, zwłaszcza jeżeli te testy, yy, na przykład w D I V-ie bardzo pomocne jest uzupełnienie tego testu z kimś, kto nas zna od dzieciństwa, czyli na przykład z którymś z rodziców lub z rodzeństwem starszym, więc ja już miałam taki test przygotowany wcześniej, przed wizytą, więc to jest też to poszło szybciej. Ale też miałam wizytę właśnie jedną z moją mamą u neuropsycholożki, która przeprowadziła z nią wywiad, no także to było kilka solidnych spotkań, zależy od dostępności specjalisty po prostu.
Mhm, okej. No to może kolejne pytanie. Jak możemy leczyć A D H D? Mimo że to nie choroba, to jak możemy sobie z nią radzić? W ogóle jakie skutki uboczne mogą być leczenia i czy jesteśmy zdani jedynie na farmakologię?
Nie, nie jesteśmy zdani jedynie na farmakologię, na tym też opiera się w ogóle cały coaching A D H D. Jeżeli chodzi o samo leczenie farmakologiczne, to tutaj, tutaj faktycznie najlepiej jakby wypowiedział się lekarz. Ja jako coach no, nie mam mocy diagnozowania, ani udzielania porad medycznych, ale mogę powiedzieć o swoim doświadczeniu. Dla mnie leki na A D H D mogą niesamowicie pomóc w polepszeniu jakości życia. Ja miałam czas pracy w korporacji. Po diagnozie, w porozumieniu z psychiatrą włączyłam lek na A D H D Medikinet, to jeden z takich bardziej popularnych w Polsce. No i powiem szczerze, że w końcu poczułam, jakby coś kliknęło w moim mózgu, jakby nagle było hmm, normalnie, nie było tego rozproszenia. No i skupienie na zadaniach nie wymagało ode mnie takich nakładów energii, ta praca przychodziła łatwiej. Jeżeli chodzi o jakieś skutki uboczne leczenia, no to mój lekarz przed wypisaniem mi leku zalecił badanie E K G serca, bodajże sprawdzenie, nie chcę wprowadzać nikogo w błąd, ale to był chyba jakiś odcinek Q T, trzeba było sprawdzić. No i dopiero po tej kontroli dostałam zielone światło, że mogę przyjmować leki.
Mhm, to może tylko bym ci wszedł w słowo i dopytał. Rozumiem, że to nie jest też tak, że pierwsze co to bierzemy leki, tak? To jak gdyby to może być któryś z etapów, to nie musi być od razu jedyne i pierwsze rozwiązanie, to możemy po prostu sięgnąć po to gdzieś tam na późniejszym etapie, że nic innego nam nie będzie pomagać, tak?
Mhm. Mhm.
Czy, czy jakoś inaczej mam to interpretować?
Wiesz co, trudno mi się wypowiedzieć. Są osoby z A D H D, które ja znam, które bez leków ani rusz, ponieważ ich objawy są na przykład tak nasilone, że A D H D w jakiś sposób w znaczącym stopniu utrudnia im funkcjonowanie, no i wtedy właśnie też chcę powiedzieć, że gdzieś w Ameryce czy w tych krajach anglosaskich za taki złoty standard w polepszaniu jakości życia A D H D-owca uznawane są właśnie przyjmowanie leków, edukacja, czy tam poszerzanie naszej świadomości dotyczących zaburzenia oraz terapia lub coaching, zwłaszcza terapia poznawczo-behawioralna. Więc te leki są jakby jakąś podstawą, no ale to jest bardzo indywidualna sprawa, nie każdy po lekach czuje się dobrze, także no to wszystko już musi być w konsultacji z psychiatrą.
Mhm. I może podajmy taką ciekawostkę, przynajmniej dla mnie to jest ciekawostka, że często te leki, o których wspomniałaś, nie mogą być łączone z kofeiną, tak?
Tak, miałam taką sytuację, że nie posłuchałam się tego zalecenia. Wypiłam chyba cztery kawy, biorąc dosyć dużą dawkę Medikinetu. No i kończyło się na sorze z arytmią, <laughs> także nie polecam. Jeżeli jesteśmy uzależnieni od smaku kawy, no to, to wtedy bezkofeinowa przy lekach. A też na przykład mój psychiatra polecał mi robić przerwy od Medikinetu, czyli na przykład w weekend, kiedy nie potrzebuję być taka skupiona, nie mam tylu zadań, nie przyjmuję tego leku. Z tego względu, że jeszcze nie ma, z tego co mówi mój psychiatra, jak mówię, ja nie mam na ten temat wielkiej wiedzy, nie ma jeszcze dokładnych badań, ale Medikinet może mieć trochę działanie uzależniające, więc dobrze robić przerwy po prostu, żeby dawać organizmowi odpocząć.
I rozumiem, że to też o to chodzi, że jeżeli nie robimy przerw, to potrzebujemy coraz większe dawki, tak? A jak te przerwy są, to te dawki nie muszą być aż tak bardzo zwiększane, przynajmniej. Ja też nie jestem lekarzem, ale tak to rozumiem.
Tak, no jako nie lekarz, jako człowiek po prostu z tego co wiem to tak, ale ani nie, nie mogę tego poprzeć żadnymi badaniami, ani, ani opinią lekarską, także tak mi się wydaje.
Jasne, to po tym wstępie przychodzi czas na pytanie o to przebranżowienie, a w zasadzie o naukę, więc czy osoba mająca A D H D powinna w jakiś inny sposób podchodzić do nauki, która wiąże się z przebranżowieniem?
Mhm.
Czy ogólnie znane techniki, na przykład Pomodoro, mają szansę zadziałać, czy tutaj musimy prowadzić inny rygor nauki? Jakie rozwiązania byś poleciła takim osobom, które no, chcą się przebranżowić, ale no, potrzebują powiedzmy tego, tego czegoś więcej?
Mhm. Jeżeli chodzi o samo Pomodoro, o którym wspomniałeś, mam klienta, który w ogóle tak sobie chwali tę metodę, pomaga mu, on jest, no nie będę wchodzić w szczegóły jego gdzieś tam profesji, ale bardzo mu to pomaga. Z tym, że nie ma jednego przepisu dla osób z A D H D. Każdy tutaj jest indywidualną postacią. W coachingu właśnie pracujemy nad tym, żeby klient doszedł do własnych, unikalnych strategii. I dlaczego? Dla wielu osób z A D H D odgórnie narzucane reguły mają odwrotny skutek, a zwłaszcza te rygorystyczne. Nasze umysły lubią się buntować przeciwko takim regułom i mimo, że wiemy, że coś mogłoby być pomocne, możemy zrobić inaczej lub na odwrót, zwłaszcza właśnie dlatego, że coś jest nam narzucone.
Nie możemy inaczej. Tak działa nasz mózg. No i na tym polu często dochodzi do konfliktów. Nie inaczej jest ze sposobami, które próbujemy sobie sami arbitralnie narzucić, też się zbuntujemy przeciwko sobie. Dlatego ważne jest postępowanie takie w dużej zgodzie ze sobą, no ale możemy też wpaść w tak zwany hiperfokus. To znaczy, kiedy nas coś zainteresuje, zapominamy o Bożym świecie, możemy pracować czy uczyć się godzinami bez przerwy. Wtedy ważne jest umieć dać sobie przerwę na zastopowanie, zadbanie o swoje potrzeby, nie wiem, nawodnienie, zjedzenie czegoś, rozpoznanie, czy właśnie nasze ciało się czegoś nie domaga. Bardzo często jest tak, że na początku, kiedy zajawimy się na nową rzecz, w tym wypadku na przykład na przebranżowienie i wejście do branży I T, łatwo nam się skupić, bo jest to nowość. Ale żeby czasem nie stracić tego początkowego entuzjazmu, może być pomocna strategia coachingowa zwana resparklizing. Po polsku ja ją nazywam brokatowaniem danego zadania. Czyli e, musimy jakoś tę dopaminę dostarczyć naszym głowom, znaleźć coś, co na nowo wzbudzi w nas ekscytację dotyczącą tego tasku. Sposobów może być wiele. Na przykład obiecanie sobie jakiejś ekscytującej i wyrzucającej dopaminę nagrody po skończeniu danego tasku. Coachowałam kiedyś dziewczynę, która nie otwierała żadnych paczek z Zalando, dopóki nie skończyła z czymś, co miała wykonać w dany dzień. W ten sposób czekała na dopaminowy boost. Inny sposób to na przykład eksperymentowanie z muzyką w tle. White noise często jest pomocny dla A D H D-owców. Możemy wymyśleć, że tego dnia, kiedy mamy spadek motywacji, przenosimy się z pracą w jakieś bardziej atrakcyjne miejsce. No jest to duże pole do popisu dla indywidualnej wyobraźni. Możemy na przykład włączyć interesujący podcast w tle, na przykład podcast Mateusza.
Okej, to polecamy. A ja bym chciał jeszcze dopytać cię o jedną rzecz, bo spotkałem się z taką informacją, że tutaj dla A D H D-owca syndrom oszusta jest częstym problemem, czyli no, nie wierzymy w siebie. Możesz nam tutaj coś podrzucić, jak, jak z tym zawalczyć, albo po prostu jak pracować nad sobą, żeby właśnie więcej wierzyć w siebie.
Tak, to jest bardzo trafne spostrzeżenie. A D H D-owcy często mają problem gdzieś z pewnością siebie, z wiarą w siebie. Na to ma wpływ dużo czynników. Żyjemy w neurotypowym świecie, nieprzystosowanym dla osób neuroróżnorodnych, więc często czujemy się po prostu gorsi. Bardzo często też mamy takie sygnały z otoczenia, że na przykład nie, zrób to, nie robisz tego, więc jesteś leniwy, nie chcesz, a nie, nie możesz po prostu. Więc to wpływa gdzieś na, na nasze podejście do samych siebie. Dlatego właśnie w coachingu skupiamy się na naszych mocnych stronach. Każde spotkanie z nowym klientem zaczynam od uzupełnienia takiego testu. Może słuchacze też będą tym zainteresowani. To się nazywa V I A Character Strengths Test. To jest opracowany test na to, żeby pokazać nam nasze mocne strony.
I wokół nich budować życie. Właśnie wzmacnianie tych pozytywów na temat samych siebie jest, jest tutaj kluczowe.
Mhm, okej, to wybacz, że ci przerwałem, to może chcesz kontynuować, jeśli chodzi o właśnie sam proces nauki.
Mhm. Jeżeli chodzi o proces nauki, też takim ważnym czynnikiem jest poznanie swoich, nie do końca wiem, jak to jest po polsku, ale po angielsku processing modalities, czyli sposobów, w jakie przetwarzamy informacje. <clears throat> No i to są tak zwane naturalne dla akurat naszego mózgu sposoby uczenia się we wszystkich dziedzinach życia. Nie ma jednego przepisu na naukę dla wszystkich, każdy ma inny. No i skupię się tutaj na ośmiu podstawowych sposobach przetwarzania informacji. Jest to słuchowy, konceptualny, ruchowy, wizualny, dotykowy, werbalny, emocjonalny, intuicyjny. Czyli jeżeli naszymi głównymi kanałami przetwarzania jest słuch i dotyk, tutaj musimy sami sobie odpowiedzieć na te pytania lub wykonać szereg testów, to możliwe, że pomocne w nauce będzie na przykład słuchanie informacji, czy to w formie nagrania, wykładu. I jeżeli chodzi o dotyk, to możemy przy tym bawić się zabawką sensoryczną. Nie wiem, czy słuchacze pamiętają, ale były takie gniotki relaksujące, także można sobie coś tam ugniatać. No i w ten sposób nasz mózg lepiej współpracuje, jeżeli chodzi o przetwarzanie nowych informacji.
Mhm. No dobrze, a czy ludzie z otoczenia osoby z A D H D mogą mu jakoś pomóc? Jak powinny w ogóle to robić? Czy takie osoby powinny być jakoś specjalnie do tego przygotowane?
To jest duży temat. Są w ogóle coache dla osób z otoczenia A D H D-owców właśnie, często dla partnerów. Na przykład moja dobra przyjaciółka jest osobą specjalizującą się w pomocy parom. No najważniejsze jest zrozumienie obopólne, na czym polega A D H D. Tak jak mówiłam, to, że niektórych rzeczy nie robimy, nie znaczy, że jesteśmy leniwi. To nie jest kwestia nie chcę, a bardziej nie mogę. Taka jest nasza chemia mózgu. No i jeżeli to zrozumie osoba z naszego otoczenia, no to może mieć to zbawienny wpływ na relacje. Jak jeszcze dodam, że A D H D-owcy to często people pleaserzy, gdybyśmy mogli coś zrobić, żeby uszczęśliwić innych, najpewniej już byśmy się za to wzięli. Także uczmy się chwalić osoby z A D H D właśnie po to, żeby pomóc przezwyciężać to poczucie niedopasowania, często frustracji na samych siebie. Dostrzegajmy ich pracę nad sobą, jeżeli taka ma miejsce. No i to właśnie atmosfera zrozumienia współpracy, a nie wymogów ma tu znaczenia. Jeżeli chodzi jeszcze o osoby z otoczenia, powinny one również pamiętać tutaj, tak mocno to podkreślę, o własnych granicach, zadbać o swoje samopoczucie. No, życie z A D H D-owcem może być wyzwaniem, no dlatego ważne, ważne pamiętać o sobie.
To teraz e, chyba trochę włożę kij w mrowisko i zapytam, jak rozróżnić e, osobę, która stara się i faktycznie coś chce zmienić, między taką, która no nie chce jej się i powie, że taki jestem, no musisz że tak powiem, cieszyć się z tego, jaki jestem i nie będę nic zmieniać, nie będę nad tym pracować.
Mhm.
No i zastanawiam się, gdzie tu wypośrodkować właśnie takie osoby, które coś zmieniają, a takie, które no nie, nie chcą nic zmieniać.
Mhm. E, Wiesz co, no ja myślę, że to nie jest kwestia A D H D w tym wypadku. No ilu ludzi, tyle podejść do życia. Także no albo ktoś chce y, gdzieś tam polepszać tą swoją jakość życia, albo po prostu zostaje na tym, co jest. I no to czy jest A D H D-owcem, czy nie jest, no to myślę, że to się aplikuje do wszystkich. No nie mam tu żadnej złotej rady.
<laughs> Okej, no dobrze. To idźmy dalej. W jaki sposób osoba z zaburzeniem A D H D może zadbać o siebie, aby A D H D nie wpływało na jego komfort życia prywatnego, jak również zawodowego?
No właśnie to jest temat rzeka, no i tak jak już mówiłam kilka razy, to jest samoświadomość jest tu kluczem. Oprócz tego wypracowywanie unikalnych dla nas lifehacków, rozumienie swojego, nie tylko ogólnego A D H D i też, tak jak mówiłam, mocne strony, wokół których możemy budować nasze życie. Gdzieś to zrozumienie też pomoże nam w walce ze stygmatyzacją, niezrozumieniem, y, poczuciem gorszości, czyli wzmacniamy silne strony, pamiętamy o swoich sukcesach. Ja często też, y, proponuję klientom prowadzenie dziennika satysfakcji, czyli codzienne spisywanie małych sukcesów lub rzeczy, które sprawiły, że poczuliśmy się zadowoleni z siebie. Raz może to być na przykład długi spacer z psem, gdzie zadbaliśmy o siebie, a raz coś wielkiego, na przykład jakieś wystąpienie publiczne. Czyli bardzo duży nacisk kładłabym właśnie na budowanie na pozytywach. To będzie rzutowało na całe nasze życie, zarówno zawodowe, jak i prywatne. No ponadto takie proste rzeczy, jak regularne posiłki, aktywność fizyczna, która jest bardzo ważna i która da nam dopaminowego kopa, leki, jeżeli są przepisane, e, robienie regularnych przerw na zadbanie o siebie, e, kontakty towarzyskie, które są dziś dla nas budujące, bardzo ważne, no i edukacja.
Mhm. Tak chwilę też wspomniałem o pracy, to czy sam pracodawca może pomóc pracownikowi z A D H D? Czy są elementy, które szczególnie wpływają na polepszenie lub pogorszenie kondycji osoby z A D H D?
Tak, y, osoby z A D H D, tak jak wspomniałam, wciąż doznają stygmatyzacji w naszym kraju, nie tylko w naszym kraju. Y, więc tutaj warto dodać, że nie każdy z nas musi i nie każdy z nas będzie chciał mówić o tym pracodawcy. Więc tutaj też wspomnę o sposobach, dzięki którym możemy pomóc sobie sami, mm, jeżeli na przykład nie chcemy się tym dzielić z pracodawcą. Y, na przykład używanie słuchawek blokujących dźwięki z zewnątrz, tak żebyśmy mogli się lepiej skupić. Wybranie takiego biurka, gdzie będzie jak najmniej rozpraszaczy, znalezienie kolegi lub osoby spoza pracy, która będzie naszym tak zwanym partnerem odpowiedzialności. To jest osobą, której będziemy zdawać relacje z naszych postępów nad projektem. To jest bardzo pomocne w przypadku osób z A D H D, właśnie takie referowanie komuś, kto nas w jakiś tam sposób pilnuje.
Ponadto no, regularne jedzenie, robienie przerw. Jeżeli chodzi o pracodawcę, to ważna jest świadomość, że osoby z A D H D ze swoimi unikalnymi zdolnościami, bo tutaj się trochę skupiliśmy na tym, co gdzieś tam im przeszkadza w życiu, ale hiperfokus, czyli to umiejętność zupełnego poświęcenia się taskowi, kreatywność w odpowiednich warunkach mogą być niesamowicie cennymi rzeczami, jeżeli chodzi o pracownika. Ponadto świadomość i otwartość na to, że A D H D-owiec musi mieć swój własny sposób na robienie rzeczy. Wtedy jego wyniki będą najlepsze, więc nie narzucanie sztywnych reguł robienia czegoś. No i tutaj przede wszystkim otwartość na komunikację, jasne, klarowne mówienie tego, czego się wymaga na danym stanowisku, no i pytanie neuroatypowego pracownika o jego potrzeby.
Okej, bardzo dobrze, że wspomniałeś o tym hiperfokusie, o którym w zasadzie już nieraz mówiliśmy w naszym podcaście, ale myślę, że to mocno mogą docenić pracodawcy, którzy może gdzieś tam z tyłu głowy mają tylko wizję osoby z A D H D samych problemów, a niekoniecznie, a nie widzą jakby tych plusów, więc myślę, że to może być mega istotne.
Mhm.
Więc może zapytam cię właśnie też o książkę, którą polecisz sobie, która chce lepiej poznać A D H D i może nawet właśnie nie tylko osoby, która ma to zaburzenie, ale na przykład pracodawcę, który chciałby lepiej poznać sytuację swojego pracownika albo potencjalnego pracownika, to jaką pozycję byś zaproponowała takiej osobie?
Powiem z czystym sercem, że jeżeli chodzi o polskojęzyczną literaturę, nie do końca to śledzę, bardziej, bardziej gdzieś tam czytam po angielsku, ale z czystym sumieniem mogę polecić wszystko spod pióra doktora Hallowella. To jest taka tuza A D H D yy, naukowa. Wiem, że w Polsce dawno, dawno temu, gdzieś na początku dwutysięcznych wyszła jedna z jego najbardziej znanych książek Driven to Distraction, no i na polski przetłumaczona jako W świecie A D H D. Książka jest dosyć stara, ale niedawno okazała się po angielsku nowa pozycja od doktora Hallowella A D H D dwa zero. Uznawana jest już za klasyk, no i czekamy, aż ją przetłumaczą, ale to w świecie A D H D na pewno będzie fajnym wprowadzeniem. Jeżeli chodzi o zwiększenie komfortu życia, no to tutaj znowu anglojęzyczną literaturę polecę. Zresztą autorstwa założyciela szkoły, w której się uczyłam, żeby zostać coachem. Nazywa się ta książka Permission to Proceed, napisał David Giwerc. Dostępna jest na Amazonie. No i ta książka jest ciekawa pod tym względem, że jest napisana w swojej formie pod to, żeby z chęcią i zainteresowaniem mogła przeczytać ją osoba z A D H D. Czyli nie z klasycznym podejściem od deski do deski, często osobom z A D H D trudno czytać w klasyczny sposób, tylko właśnie, no, przeczytajcie, to zobaczycie.
Nie chcesz zdradzać, tak?
Nie chcę zdradzać.
<laughs> To ja z chęcią zajrzę sobie do tej pozycji, może też mi coś podpowie, w jaki sposób właśnie podchodzi do prezentowania informacji w ciekawy sposób.
<laughs> Mhm.
Więc bardzo dziękujemy Ci za tę pozycję. Więc już tak na koniec, gdzie możemy Cię znaleźć w sieci, jeżeli ktoś by był zainteresowany współpracą z Tobą albo zapytaniem o parę kwestii, to gdzie może znaleźć odpowiedź?
No najprościej będzie kontakt na LinkedInie, moja strona internetowa, gdzie też jest formularz kontaktowy a d h d polska kropka p l. Na razie dostępna właśnie w języku polskim tylko, ale oprócz tego no, jestem dosyć aktywna w sieci Instagram, TikTok, Facebook, yy, i tam funkcjonuję jako A D H D with Justy. A D H D with Justy po polsku.
Mhm, okej. To zapraszamy wszystkich do kontaktowania się z Tobą, a ja Tobie, Justyno, bardzo dziękuję za tą rozmowę i podzielenie się z nami swoją wiedzą.
<laughs> Dzięki, Mateusz. Było super. <laughs> Dzięki.
Dzięki, cześć. To wszystko na dziś. Jeśli ten odcinek był dla Ciebie wartościowy, podziel się nim ze znajomym, który zaczyna swoją przygodę z programowaniem. Zapraszam Cię również do oceny podcastu oraz tego odcinka przez lajki, opinie i recenzje. Do usłyszenia. Cześć!